Szanowni Państwo, jesteśmy gotowi. Zapraszamy pana Mariusza Kłosińskiego. Panie Mariuszu, proszę bardzo. Cała, całe audytorium jest dla pana.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich serdecznie. <clears throat> Nazywam się Mariusz Kłosiński i od ponad trzech lat reprezentuję w Polsce firmę J B T. Temat główny dzisiejszej prezentacji to oczywiście sterylizator U H T, ale zanim przejdę do tego tematu, to chciałbym troszkę odszyfrować dla Państwa J B T, firmę, ponieważ J B T na rynku mleczarskim może być jeszcze dla Państwa mało znana, a zależy mi na tym, żeby ta rozpoznawalność marki wzrastała. A więc J B T to firma amerykańska notowana na giełdzie, a w ostatnich latach bardzo mocno rośnie przez przejęcia. W zasadzie w czasie, kiedy ja pracuję w J B T, to co roku przynajmniej dwie firmy zostały kupione przez firmę J B T. Oczywiście w, pośród tych firm są również firmy, które mm, oferują technologię dla mleczarstwa i na nich się skupię, ponieważ one są najbliższe temu, o czym, czemu poświęcona jest cała ta, to seminarium mleczarskie. Pierwsza z tych firm to firma P L F International. To jest angielska firma kupiona około dwa lata temu przez J B T, a firma zajmuje się kompleksową dostawą urządzeń do pakowania proszków. Pakujemy w słoiki, pakujemy w puszki, mogą to być opakowania szklane, metalowe czy też kompozytowe i aplikacje mleczarskie to jest na przykład mleko w proszku dla dzieci, czy też białka serwatkowe dla sportowców. Druga firma to firma Stork, która w przemyśle mleczarskim no już dziesiątki lat istnieje i tutaj myślę, że dla Państwa jest to bardziej już bliższa znana nazwa. Firma J B T oferuje kompletny łańcuch urządzeń do aseptycznej obróbki produktów mlecznych, zaczynając od sterylizatora właśnie poprzez aseptyczne przechowywanie w zbiorniku aseptycznym, a kończąc na rozlewie aseptycznym. Możemy rozlać Państwu to produkty w butelki typu P E T, butelki typu H D P, ale również w połcze. A zatem dlaczego sterylizator do mleka U H T? Rynek produktów U H T, mleka w szczególności w Polsce jest rynkiem dojrzałym. Jest rynkiem już podzielonym, można by powiedzieć. Nie można się spodziewać, że w najbliższym czasie pojawi się nagle jakiś duży nowy gracz, który będzie zwiększał konkurencyjność. Jednakże z drugiej strony zainteresowanie konsumentów produktami świeżymi, zainteresowanie produktami bio, a także ostra polityka cenowa sieci handlowych sprawia, że szczególnie mleko U H T jest produktem o jednej z najniższej marżowości. Poprzez tą prezentację chciałbym to troszkę zmienić, pokazując Państwu drogę, jak można oszczędzić na kosztach produkcji.
Typowe, konwencjonalne sterylizatory oparte są na wiązce rur zainstalowanej w płaszczu, tak jak widzą to Państwo po lewej stronie. Te rury zwykle są o długości trzy lub sześciu metrów, a wiązka rur produktowych to są setki czy nawet tysiące takich rurek, przez co stają się one anonimowe. Co mam na myśli? Kiedy dzieje się coś złego w sterylizatorze, gdzieś się przypycha, nie domyje, ani operator, ani aparatura kontrolno-pomiarowa nie jest w stanie tego wykryć, kiedy zarosła jedna, dwie czy kilka rurek, bo jest ich bardzo, bardzo dużo. Dowiadujemy się o tym zwykle wtedy, kiedy następuje tak zwane sianie, czyli mamy wtórne zakażenie. Te rury połączone są kolankami. Trady-, taka standardowa mm, instalacja sterylizatora U H T składa się z kilkudziesięciu czy też kilkuset kolanek, tak jak Państwo widzą to na rysunku po prawej stronie. A proszę pamiętać, że każde kolanko to są przynajmniej dwie uszczelki, tak jak właśnie pokazuje ta strzałka, to w konsekwencji daje pokaźne źródło wydatków, tak? Przy układach sterylizacji wymienia się uszczelki średnio co osiemnaście dwadzieścia cztery miesiące. Jeżeli przejdziemy do sterylizatorów J B T czy też firmy Stork, to sterylizator ma tutaj kształt spirali. Długość rury w tej spirali może osiągać dziewięćdziesiąt metrów, w związku z czym jeżeli mówimy o sterylizatorze trzysekcyjnym, takim najbardziej typowym, to tak naprawdę miejsca wymiany uszczelek są tylko dwa. Maksymalnie dla dużych wydajności sterylizatorów oferujemy wiązkę siedmiu rur, to co mogą Państwo zaobserwować po lewej stronie, ale w naszym przypadku te rurki nie są anonimowe. Każda z tych rurek jest opomiarowana, oczujnikowana temperaturowo, oczujnikowana ciśnieniem, pomiarami ciśnienia, także jeżeli coś złego się w tych rurkach dzieje, to operator czy też system, można ustawić tak system, będzie temu zapobiegał i to jest nasza cała filozofia, nie dopuszczać, a zapobiegać na przykład zarastaniu. Natomiast, tak jak mówię, siedem rurek to jest dla dużych wydajności rzędu piętnaście tysięcy litrów na godzinę i więcej. Dla małych wydajności poniżej piętnastu tysięcy nie ma u nas wiązki rurek, to są rury koncentryczne, czyli jest jedna rurka produktowa, produkt płynie cały czas tą samą rurką, co daje nam mm, dokładną kontrolę, co się aktualnie dzieje w przewodach produktowych. Spiralny kształt naszego sterylizatora nie jest dziełem przypadku. E, można to porównać do tego, co spotkają Państwo korzystając ze zjeżdżalni na basenie. Kiedy zjeżdżają Państwo, to nasze ciało jest wtedy rozrzucane to na lewą, to na prawą stronę, w zależności od tego, w którą stronę skręca spirala. Dokładnie ten sam efekt występuje w naszych sterylizatorach.
Animacja po prawej stronie prezentuje dwa rodzaje rur. Lewa, lewa strona to jest nasz wymiennik spiralny, prawa to jest prosta rura w wymienniku płaszczowo-rurowym. Mogą Państwo zaobserwować dystrybucję ciepła od ścianki do wnętrza rurki. Jest ona znacznie lepsza, zachodzi w znacznie krótszym czasie, co przekłada się na to, że przy prostych rurach potrzebują Państwo więcej tych rur, żeby uzyskać ten sam efekt cieplny. Taka konstrukcja poprawia mieszanie się produktów, poprawia współczynniki wymiany ciepła i zapewnia bardziej jednorodną obróbkę cieplną, co przekłada się na jakość produktu. Ten efekt określany jest mianem efektu D I N, czy też wirami D I N i ten efekt jest funkcją liczby Reynoldsa pomnożoną przez pierwiastek z ilorazu średnicy rurki użytej do spirali i średnicy samej spirali. Można reasumując powiedzieć, że niejako zwiększa to wielkość liczby Reynoldsa, poprawiając znacznie efekty wymiany ciepła. Korzyści zastosowania takich wymienników. Oczywiście są korzyści wpływające na bezpieczeństwo żywności. W naszym przypadku jest to mniej punktów potencjalnych zakażeń, mniej, mniej punktów potencjalnych wycieków, bo każda uszczelka narażona jest na ryzyko pęknięcia, przecieku. U nas tego nie ma i można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent można zredukować koszty wymiany takich uszczelek przy użyciu naszych wymienników. Ze względu na to, że produkt płynie cały czas jedną rurką, mamy doskonałą kontrolę nad tym, co się dzieje w rurkach procesowych. A ze względu na ten efekt D I N, czy, czy wiry D I N, mamy bardziej stabilną temperaturę sterylizacji bez odchyłek od zadanego punktu pomiarowego. Jeśli chodzi o korzyści kosztowe, no to jest minimalna, minimalne koszty wymiany części zamiennych. W zasadzie przez pierwsze dwa lata koszty takiej operacji to jest po prostu zero złotych. Ponieważ nie mamy kolanek, nasze urządzenie ma mniejsze gabaryty. Te mniejsze gabaryty to przekładają się oczywiście na wykorzystanie powierzchni. dwadzieścia do trzydziestu procent powierzchni mogą Państwo zaoszczędzić z użyciem naszego sterylizatora. Ponieważ są mniejsze gabaryty, to jest też mniejsza objętość robocza, co przekłada się na mniejsze straty produktu w czasie, kiedy na przykład chcemy umyć produkt, czyli powstawanie tak zwanej, umyć urządzenie, czyli powstawanie tak zwanej białej wody, czy zmieniamy produkt czasami bez całkowitego mycia, tylko jest mycie jakieś pośrednie, także są mniejsze straty produktu. Przejdziemy teraz do procesu przewodzenia ciepła z jednego czynnika do drugiego. Siłą napędową procesu wymiany ciepła jest różnica temperatur pomiędzy produktem a czynnikiem grzewczym. Oczywiście im wyższa temperatura czynnika grzewczego, tym proces wymiany ciepła zachodzi szybciej, jest bardziej efektywny, ale stoi to w, w sprzeciwie do jakości produktu. Temperatura, choć zabija drobnoustroje, ma też niekorzystny wpływ na jakość produktu. Dlatego zależy nam na tym, żeby dobrać tak temperaturę, żeby to była najniższa z możliwych, która z jednej strony zapewni nam bezpieczeństwo produktu, czyli wysterylizuje nam produkt, a z drugiej strony ograniczy negatywny wpływ, czyli denaturację białek, czyli degradację innych składników odżywczych. Jeśli wziąć pod uwagę tradycyjne wymienniki, tradycyjne sterylizatory, które oparte są na wodzie przegrzanej, to woda ma tutaj pewne ograniczenia. Wynikają one z tego, że woda, która wchodzi do sterylizatora, oddając swoje ciepło do produktu, sama wychładza się. A więc, żeby utrzymać efektywny proces wymiany ciepła w całym sterylizatorze, na początku należy zastosować większą różnicę temperatur pomiędzy czynnikiem grzewczym a czynnikiem ogrzewanym. Dla standardowych sterylizatorów rurowych zwykle to są różnice dziesięć dwanaście stopni, czyli jeżeli ogrzewamy, sterylizujemy produkt w stu czterdziestu stopniach, woda, która wpływa, ma zwykle między sto pięćdziesiąt a sto pięćdziesiąt dwa stopnie. Ja tu przygotowałem dla Państwa taki bardzo optymistyczny wykres pracy. Zastosowałem delta T dziewięć stopni. Te linie, choć wyglądają, że są równoległe, w rzeczywistości one nie są równoległe. Dlatego różnica temperatur w każdym miejscu procesu nie jest taka sama. Żeby efektywność określić, stosuje się tak zwaną logarytmiczną różnicę temperatur i dla tego układu wynosi ona mniej więcej dziewięć stopni. Ja zaokrągliłem to do dziewięciu, bo nie o to chodzi, żebyśmy prowadzili tu szczegółowe dyskusje naukowe, ale to jest mniej więcej dziewięć. A jak to wygląda w wymiennikach, w sterylizatorach firmy J B T? Firma J B T jako czynnika grzewczego używa pary. Para ma tę przewagę nad wodą, że zarówno w miejscu, w którym wchodzi do sterylizatora, jak i w miejscu, w którym wychodzi ze sterylizatora, ma, ma tę samą temperaturę, bo jest gazem. Prezentuje to ta pozioma czerwona linia. Dzięki temu możemy zastosować temperatur, temperaturę pary, która jest tylko trzy stopnie wyższa od temperatury wymaganej sterylizacji. W tym przypadku zamiast wody sto czterdzieści dziewięć możemy użyć pary o temperaturze sto czterdzieści trzy stopnie Celsjusza, a stosując tę samą formułę logarytmicznej różnicy temperatur uzyskujemy tę samą efektywność wymiany ciepła. Jakie korzyści dla Państwa zastosowania naszej technologii? Głównie tutaj uzyskujemy przewagę, jeśli chodzi o jakość produktu. Mamy niższy stopień przegrzania produktu, szczególnie przy ściankach, bo jest wyższa temperatura, w przypadku wody jest wyższa temperatura czynnika grzewczego. Mamy niższy, wolniejszy stopień denaturacji białek, a także degradacji innych składników odżywczych.
E, Niższa temperatura, nie mogę powiedzieć, że wyeliminuje, ale zminimalizuje zmiany barwy, barwy produktu, tak zwane reakcje Maillarda. W wielu przypadkach notuje się metaliczny posmak mleka U H T, co u nas nie występuje. Konstrukcja tego wymiennika również zapewnia Państwu, zapewnia Państwu wysoką elastyczność. Możemy procesować w tym samym urządzeniu wydajności od trzydziestu do stu procent wydajności. Jeśli chodzi o inne korzyści, to oczywiście jest wolniejszy stopień zarastania i dłuższy czas pracy sterylizatora pomiędzy myciami. Inną cechą konstrukcyjną, która wyróżnia nasze urządzenia od konkurencji czy od innych wytwórców, jest to, że tam, gdzie używamy wody przegrzanej jako czynnika do sterylizowania produktu, nieodzowny jest układ pośredni. Ten układ pośredni to jest wymiennik i pompa, która pompuje wodę, czyli para podgrzewa najpierw wodę, woda przy pomocy pompy pompowana do sekcji sterylizacji, żeby wykonać swoją pracę. Taka konstrukcja z zasady stanowi dodatkowe źródło, dodatkowe koszty serwisowania. Tak, niejednokrotnie słyszałem o wymiennikach lutowanych, które rozszczelniały się na skutek zarastania, czy też na skutek skoków y, ciśnienia pary. Oczywiście jest też pompa, która wymaga wymiany uszczelnień. W naszym przypadku takiego układu nie ma. Zastosowanie układu pośredniego natomiast ma wpływ również na jakość produktu, a mianowicie opóźnia reakcję systemu na zmiany temperatur czy też zmiany przepływu w sterylizatorze. Proszę sobie wyobrazić sytuację. Rysunek przedstawia z prawej strony, może najpierw wspomnę, rysunek z prawej strony przedstawia sekcję sterylizacji z pomiarem temperatury po sterylizacji. Czasami jest ona nawet po sekcji przetrzymania. Zawór pary przegrzanej. I proszę sobie wyobrazić sytuację, gdy zwiększamy przepływ z pięciu na przykład do dziesięciu tysięcy litrów na godzinę. Kiedy mleko dziesięć tysięcy litrów wpływa do sterylizatora, układ tak naprawdę nie wie jeszcze o tym, że zmieniły się warunki temperaturowe, bo mleko nie dotarło jeszcze do wskazania temperatury. W związku z czym ładunek ciepła generowany przez układ jest ciągle taki sam jak dla pięciu tysięcy litrów na godzinę. Czyli płynie mleko przez sterylizację, płynie przez sekcję przechowywania, dopiero reaguje termometr, a upływa od tego czasu już około kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund. Termometr wysyła sygnał do zaworu parowego, żeby się bardziej otworzył, a to i tak jeszcze nie koniec opóźnienia. Para dopiero podgrzewa wodę i woda dopiero zaczyna uzupełniać braki ciepła. Przez ten czas mamy ilość produktu, który poniżej temperatury sterylizacji dostał się do następnego etapu procesu, czyli albo do zbiornika aseptycznego, albo bezpośrednio do rozlewu.
U nas nie ma tego układu, czyli układ jest bardziej stabilny, szybsza reakcja, niższe koszty utrzymania. Jak, takie, jak podgrzewanie jest rozwiązane u nas? U nas również mierzymy temperaturę, jak Państwo widzą, po sekcji sterylizacji, ale u nas podstawowym parametrem pierwszym, który jest mierzony, to jest ciśnienie pary. Wrócę do sytuacji, kiedy zwiększamy przepływ z pięciu do dziesięciu tysięcy litrów na godzinę. Jeśli tylko to dziesięć tysięcy pojawi się w sekcji sterylizacji, generuje szybszą, szybszą kondensację pary w sekcji sterylizacji. Jak szybciej kondensuje para, to następuje spadek ciśnienia pary i jest natychmiastowa reakcja. Zawór się otwiera, żeby zapewnić stałe ciśnienie pary. Oczywiście mierzymy temperaturę, bo to jest wymaganie, jedno z wymagań H A C C P u na przykład, ale pierwsza reakcja jest na ciśnienie pary u nas. Czas zatem na podsumowanie. Wszystkie cechy, o których powiedziałem do chwili obecnej, sprawiły, że mamy grono stałych, zadowolonych klientów i są wśród nich najwięksi przetwórcy mleka na świecie. Mm, przetwarzają na nich nie tylko mleko i śmietanę, ale też sterylizują na nich produkty o wyższych marżach, na przykład desery. Mogą to robić na tych samych urządzeniach, bo chcę Państwu powiedzieć, że nasze sterylizatory, ciśnienie projektowe może wynosić nawet dwieście pięćdziesiąt bar. Nie ma zatem problemu, żeby w tym samym urządzeniu procesować mleko o lepkości zbliżonej do jeden, czy też desery z zagęstnikami, ze stabilizatorami od lepkości dwieście, trzysta czy więcej centypuazów. Są klienci, którzy procesują na naszych urządzeniach napoje funkcjonalne, na przykład o zwiększonej zawartości białka. Są też klienci, którzy procesują na naszych sterylizatorach nutraceutyki i na to bym chciał zwrócić Państwa szczególną uwagę. Nutraceutyki to taki produkt coś pomiędzy żywnością a lekiem. Starzejące się społeczeństwo w Europie i nie tylko oraz postępujące, postępujący rozwój w medycynie sprawiają, że potrafimy uleczyć niektóre czy zaleczyć niektóre choroby, ale po takich terapiach wymagana jest żywność, specjalna dieta, na przykład po chemioterapii. Wykonujemy operacje, które przedłużają z jednej strony życie, ale z drugiej strony nie pozwalają od razu na spożywanie stałych pokarmów i tu również na pierwszy plan wysuwają się nutraceutyki, czyli płynna forma jedzenia. Chcę na to zwrócić Państwa szczególną uwagę z tego względu, że na rynku oczywiście są obecni duży gracze, którzy to robią, ale u naszych południowych sąsiadów na przykład dwie mleczarnie robią tego typu produkty z powodzeniem. W Polsce mm, Żadna z mleczarni jeszcze tego typu produktów nie robi. My mamy wiedzę na temat instalacji. Jeżeli jest to dla, dla Państwa interesujące, to oczywiście za chwilkę pojawi się w Expert Roomie, ale możemy Państwu służyć pomocą właśnie w tego typu aplikacjach, a nutraceutyki to są znowuż kategorie produktów o najwyższej marżowości. Także dziękuję Państwu za poświęcony czas. Zapraszam do pytań czy też do bezpośredniego kontaktu. Dziękuję.